Z tej strony ja, sprinkfoxy8 i witam was w kolejnym odcinku z The Battle Cats, moi drodzy. Więc tak, zacznijmy sobie od kilku newsów. Wracam znowu na YouTube'a. Będę starał się nagrywać jak najczęściej filmy, jak tylko będę mógł. Postaram się je wrzucać regularnie. No, ja obiecuję tego. Ale mam jeszcze jeden filmik do mianowicie wrzucenia. I dzisiejszy filmik najprawdopodobniej pojawi się w niedzielę. Gdzieś tak o godzinie, nie wiem o której, tak właściwie to nie jestem w stanie przeżyć. Ale ten film jest na potrzeby widza, mianowicie tutaj powinniście mieć jego komentarz i jego komentarz mówi nam, znaczy po prostu powiedział mi, czy mógłbym zrobić odcinek, w którym pokazuję, jakie koty są najlepsze na te cat fruidowe, wiecie. Tam, gdzie się zdobywa cat fruity, czyli growing green, growing purple, growing red i tak dalej, i tak dalej. Jingle Cat Bell. To sobie zrobimy kiedy indziej. To no, <laughs> po prostu. Oczywiście ja też dawno nie grałem w The Battle Cats, więc mogę być troszeczkę lamą, ale już od razu wam mówię, będę się starał jak najwięcej robić dla was i uwaga, jeżeli pod tym odcinkiem będzie przynajmniej 10 łapek w górę, już będzie opening. Obiecuję wam, będzie opening. A, i kilka małych zmian. Po pierwsze, weszłem sobie jeden raz na The Battle Cats i stworzyłem sobie kapsułę. Balaluga, witamy w naszej rodzinie. Mamy kolejnego członka naszej rodziny Togelanów. Tak? Togelanów? Czy ogółem Pasalanów? Wiecie, dużych gości z pielonym łebem. Nie? Bierzemy szybko sobie już Gomatoto i już przechodzimy do odcinka, więc mianowicie tak. Dobra, fajnie, fajnie, jest, jest, CC, senior. Idziemy sobie tu, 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 tu. Nie, to. Więc tak. Jakie są koty najlepsze na to? Zacznijmy od na przykład Growing Green. Growing Green są to mianowicie przeciwnicy sami latający. No, jak sami sobie widzicie. Nie są oni zbytnio trudni, więc najlepiej weźcie sobie jakichś oczywiście przeciwników na daleki range i dużo tanków. Moją propozycją jest oczywiście wzięcie sobie floatingi i najlepiej odpychających, albo takich zamrażających i odpychających, nie? Że coś takiego. Jest oczywiście tutaj, mam tutaj kilka takich, które są akurat bardzo dobre, nie? Mercata. To jest bardzo ważne, ulepszajcie go, ja go nie ulepszyłem i tego nawet żałuję. Monk Cat jest nawet spoko. Monk Cat jakby co, gdyby ktoś się zastanawiał, to to jest Bishop Cat, nie? Ramna Cat F jest to specjalny event. Titi Cici, każdy mógł go zdobyć, to też jest specjalny event, ale też jest dobry. Zobaczmy sobie new combo, bo tutaj mam tutaj jakieś nowe combo. A. Tiny Ancient Hunt i Etole Minimum. What the fuck.
Okej, nie wiem. I don't know what did it. Ale tak. Szczególnie polecam wam Jamera Cata. Jamera Cat jest dobry na każdego możliwego kota. Kata, kota, kita. No. I jeżeli macie jakiegoś Ubera na latających, bierzcie go. Jakby ja mam troszeczkę latających. Eva Unit 00 jest to zarąbisty tank, więc polecam go bardzo serdecznie. Tak samo jak Hellwarden Emma. Też jest bardzo dobrym tankiem. Szczególnie, że na późniejszych etapach mogą się pojawić rzeczy, które będą na przykład odbijały, nie? Odbijały. Ale teraz sobie omówmy ogólnie na latające koty. Więc tak, Jamera, tak jak mówiłem, odpycha przeciwników. Czekajcie. Odpycha. Mogę zobaczyć jego info? Nie, dobra. A nie, unit info, okej. Mic Knockback Area, czyli jest w stanie odepchnąć ich troszeczkę, ale jest w stanie odepchnąć wszystkich poza metalowymi. Gatalo jest podobny tak samo jak Jamera, tylko że ma po prostu troszeczkę mniejszy level. King Kuwato działa na alienów i na floatingów i ich odpycha tak. Titi działa zamrażająco, Bishop działa zamrażająco, on działa tylko na floatingi i też odpycha. Necromancer zamraża floatingi. To jest bardzo, bardzo też spoko. Tylko że zanim on zaatakuje, no to trochę mu zajmie. No i tutaj mamy różne jeszcze wiele innych. Butterfly Cat. Polecam go bardzo serdecznie. On jest jedną z najlepszych możliwych i Delinquent Cat. Też bardzo dobra karta. Oj, przepraszam. Nie chciałem tego zrobić. Te dwie karty, Delinquent i Butterfly, polecam wam ich bardzo ulepszyć. Oni są jednymi z najlepszymi na floatingi i ja ich nie mam ulepszonych jeszcze, ale niedługo będę je ulepszał. Więc teraz tak, przejdźmy sobie do kolejnych kart, a mianowicie teraz się zajmiemy Growing Yellow. Growing Yellow, oczywiście są to typy przeciwników Angel. Pamiętajcie, każdy swój odpowiednik ma. Growing Red to są czerwoni przeciwnicy. Growing Blue są to alienowi. Growing Yellow są to oczywiście Angele. Growing Black, Growing Purple to są oczywiście czarni przeciwnicy. Co tam jeszcze mamy? Czekajcie. Mamy jeszcze Growing Green, to latający. I to w sumie tyle, to wszystkie. No, tyle, nie ma nic innego. Więc dobrym pomysłem na wzięcie otóż takiego, wezmę sobie może Cat Guide'a. To akurat dobre. Weźmy sobie to. Float, nie, nie, nie floating. Weźmy sobie teraz na Angelów, tak jak mówię. I na Angelów mam kilka tutaj oczywiście dobrych kotów. Po pierwsze, ten kot. Na trzecim etapie jakby obniża atak przeciwników. Jest bardzo dobre i zadaje dobry, dobry damage. Plus ma area attack. To jest bardzo dobre moim zdaniem, więc to jest super. Boogie Cat oczywiście, u mnie to jest Gato Amigo. Nie wiem, jak go nazwać inaczej. No i tutaj wszystkich praktycznie ci, którzy byli. Rocker Cat.
Rocker Cat, tak? Dobrze. Artist Cat też. I ogółem ostatni Ramen Cat. To jest... Zawsze musicie go mieć na Angeli, jasne? Jeżeli walczycie z jakimkolwiek przeciwnikiem na Angeli, zawsze go bierzcie. To jest masywny tank, który tak szybko wali, który tak ma dużo życia na Angelów, że to jest prościzna z nim. Więc naprawdę radzę go wam brać. Tego nie radzę wam brać, ponieważ on jest strasznie, że niby jest dobry. Nie. On jest strasznie wolno bije, więc go nie polecam. Toaster Cata, jasne, go możecie wziąć, on jest nawet spoko. Momotaro. Karta, którą polecam na pierwszym poziomie, chyba że macie ją na trzecim. No na drugim jest... No i jeszcze ona, tak jak mówiłem. A i żeby nie było, nie? W niektórych poziomach mogą się pojawić... Oj, przepraszam. Mogą się pojawić przeciwnicy, którzy mają laser. Laser jest no dosyć bardzo wkurzający, bo jest w stanie zabić wam całą linię. Niektórzy mają odporność na lasery, a niektórzy nie. Więc najlepiej weźcie sobie unita, który po prostu blokuje takie lasery. Mam takie dwa unity. Eva Unit 00, oczywiście. I właśnie Hellwarden Emma. Hellwarden Emma jest troszeczkę lepsza, ponieważ ona działa na wszystkie możliwe. Chociaż nie wiem, czy ona ma taki sam damage. Używam Evan Unit, ponieważ moim zdaniem jest ona po prostu troszeczkę lepsza. No i oczywiście Glorious Amaterasu też jest bardzo dobra. I oczywiście macie wiele, wiele innych kotów, które są bardzo dobrze, ale mówię, na Angelów Ramen Cat jest bardzo dobry. Po pierwsze, dobra, to jest tyle. Chciałem wam dać tylko dwa przykłady. I co musicie wiedzieć całkowicie? Bierzcie według waszego gustu, a raczej bierzcie według tego, jaka karta, jaki sobie kot jest na tyle potężny, żeby mieć tak, defense, damage, obronę i w sumie defense, damage, w sumie defense, obrona to to samo, ale no wiecie. HP i wytrzyma... Kurde! Po prostu, żeby miała jak najlepsze statystyki. Patrzcie na ich szybkość, patrzcie na ich zdolności, na ich range'a, na wszyściutko. To jest bardzo ważne. Ja wam w tym tyle mogłem pomóc i weźmy sobie, przejdźmy po prostu troszeczkę Jingle Cat Bell. Przejdźmy sobie ten poziom. Chciałam wam tylko tak właściwie pomóc na tym etapie. Ktoś mnie zapytał o tą rzecz, więc staram się mu po prostu pomóc i jeżeli oczywiście będziecie chcieli jeszcze więcej poradników, pamiętajcie, piszcie na dole w komentarzach. Ja będę odczytywał wszyściutkie komentarze. Jasne? Wszyściutkie komentarze. I tak jak mówię, jeżeli zostawicie pod tym filmikiem 10 łapek w górę, od razu wlatuje kolejny odcinek. Więc radzę wam się pośpieszyć, bo No. Chciałbym jeszcze do tego roku dobić 100 subskrypcji, więc mam nadzieję, że to się uda. I bardzo liczę na waszą pomoc. Ale na koniec otwórzmy sobie jeszcze cztery kocie kapsuły. Tak. Więc pierwszy mamy Cow Cat. Okej, dobra. Base Defense, Sea, Fish Cat i Tank Cat. Dobra. Ostatni mi się bardzo podoba. Przejdźmy sobie już do storage'a i to na tyle dzisiaj. Więc ja bym bardzo chciał wam podziękować za odcinek i to jest na tyle. Chciałem wam bardzo podziękować. Na razie i cześć. Pa pa. See ya!